Witamy ponownie po przerwie. Jesteśmy w finale. Panie Zbigniewie. Pytanie finałowe. Co wpłynęło na przekształcenie dupy Krzysztofa z kształtu sześciokąta na trójfazową bombę kanciastą z pierdolnikiem bocznym? Mój język? Tak jest. To jest dobra odpowiedź. Brawo, gratulacje dla jebaka krzacznego. Cóż za niesamowita kutwa morska. Brawo, brawo. Pani Chlop z Mazur, Adolf Hitler był rumcajsem?
Nie, był alfą z paczka amfetaminki.
Niestety, niestety to jest błędna odpowiedź, finał wygrywa Zbigniew. Tak jest. Zbigniew. Zbigniew, brawo.
O, kurwa co za stolec zjebany z niego. Heil Hitler. Heil. Achtung. Achtung. Pedofil zesrany, szeregowy gówniarz. Zrobię ci i rozpierdol z C K M M M G czterdzieści dwa. Ryjcie sraka opęta. Rzadkie gówno, Achtung. Rzadkie gówno. O kurwa. Ten chujec zesrany wygrał. Kurwa zesrana, spierdalać ode mnie kurwy zesrane. Jak ci kurwę wsadzę, to w cyckach poczujesz. Kurwa mac. Spierdalam, bo mnie ciśnie sraka.
To wypierdalaj. Panie Zbigniewie. Gratulacje. Dostaje pan czek na dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Gratulacje. Pieniądze funduje Lumpex w Kurwiszonowie. Brawo. Dziękujemy za uwagę, do widzenia.